Cześć, witajcie, ja jestem Siejson, witam was w kolejnym odcineczku na moim kanale, kolejnym odcineczku newsów ze świata Grand Theft Auto sześć. I słuchajcie, zaczniemy sobie troszeczkę lżej, ponieważ gdy nagrałem ostatni odcinek, też nie wiedziałem, bo nagrywam do czego gdzieś wcześniej. Ten nagrywam w poniedziałek, także widzicie go we wtorek, sorry za opóźnienie, ale czasami tak bywa. I Rockstar dodał anti-cheata do G T A Online, do G T A pięć. Po jedenastu latach istnienia, po dziesięciu latach, no ogólnie gra jest długo na P C-tach już, tak? I ogólnie z czasem było troszeczkę lżej, ale na początku było masakrycznie dużo cheatów, ja gdzieś gram w online rok od premiery, także na P C-towej, no i tam była tragedia. No i wprowadzili anti-cheata przez Battle Eye, czy Battle Eyes, Battle Eye, no powiedzmy, no wiecie o co chodzi. No i od tego momentu troszeczkę było, przez dwa dni było troszeczkę luzu. Ale ostatnio do G T A jest ciężko wbić. I co się okazuje? No pewna grupa społeczna, której nie spodobał się fakt, iż Rockstar zablokował w ich ulubionej grze funkcję cheatowania, oszukiwania i robienia rozróby na sesji, gdzie mogliśmy spotkać różnego rodzaju monstrów <laughs> i inne. No to nam gdzieś tam wprowadziła taki smaczek, że po prostu nam blokują dostęp do online, DDoSując serwery atakami D D O S, czy jak się to wymawia, D D O S, no D D O S, no po prostu wiecie o co chodzi, nie, nie wiem, czy tutaj gdzieś tam się rozdrabniać na to. Po drugie, ja muszę być profesjonalny w moich filmach, dlatego mówimy, e, profesjonalnie, tak? Także DDoSowali im serwery. No i nie idzie grać troszkę online. Nie wiem, czy sytuacja się uspokoiła na dzień dzisiejszy. Wiem, że jeszcze wczoraj było średnio, dlatego, e, nie ma za bardzo jak grać. Także fajnie, że G T A pomyśliło, pomyślało. Szkoda, że tak się to się odbiło na nich, ale liczę na to, że w pewnym momencie komuś się tam to znudzi i przestaną dosować te serwery lub sobie jakoś zabezpieczenie lepsze znajdą. No dobra, pomijając ten fakt, że taka sytuacja zaistniała, jest mi mega przykro z tego powodu, bo ja osobiście uważam, że niech sobie każdy cheatuje, czy tam chce, czy nie chce, ale niech nie przeszkadza innym graczom, tak? Czyli dodawajcie sobie pieniądze, dodawajcie sobie auta, tuningujcie, róbcie co chcecie, jeździcie szybko po mapie, ale nie niszczcie rozgrywki innym graczom. Także tyle z moich uwag, jeżeli chodzi o cheaterów. Niech oni są, jak oni sobie potrzebują, wiecie, tutaj jakby gdzieś tam każdy jest kowalem swojego losu, gdzieś tam decyduje o swojej rozgrywce jak chce. Ale fajnie, że takie coś wprowadzili, ponieważ bo nie każdy to miał dobrze tego używać. No ale nieważne. Więc zaczynajmy od G T A sześć w tym momencie. No już takie plotki się pojawiają, że mamy końcówkę września w sumie. Dzisiaj jak nagrywam jest pierwszy dzień jesieni. No i tak e, oficjalnie, nieoficjalnie może już nas dzielić rok od premiery G T A sześć. No oczywiście, e, masę plotek ostatnim czasem nam powiedziało, że raczej może być różnie z tą premierą na przyszłą jesień, no ale gdzieś tam Rockstar, e, ogłosił tą premierę na pod koniec roku dwa tysiące dwudziestego piątego. No więc tam sugerował właśnie jesień, jesień dwa tysiące dwudziesty piąty. No ogólnie gdzieś tam czytając różnego rodzaju plotki, może się dowiedzieć, że raczej G T A już jest w takiej fazie dość końcowej, takie ostatnie szlify robią. No i takie pytanie się nasuwa, czy G T A sześć pokieruje tradycją? Mówimy tu oczywiście o tym, czy G T A sześć będzie opóźnione, bo jak wiemy, nie jest to tajemnica, gry Rockstara mają taką swoją matkę, że każda ich gra jest troszeczkę opóźniona. W sensie nie, że rozwojowo, tylko że data premiery, która się przesuwa. Jest tutaj troszeczkę sporo, sorry za moje powiadomienia, ja zwykle nie wyciszam ich, co jest moim poważnym błędem. A więc plotki sugerują, że gra doświadczyła już wczesnego opóźnienia i premiera na końcówkę roku może być delikatnie przesunięta. Choć Take-Two Interactive, właściciel Rockstar Games, ostatnio zdementował tą plotkę o dacie premiery i powiedział, że raczej wszystko jest zgodnie z planem, to sam Rockstar może jeszcze nie wiedzieć o tym, że będą opóźnienia, ponieważ pewne rzeczy wychodzą na samym końcu, tak? No ale czytając wasze, wasze komentarze, jednoznacznie mówicie, że raczej wolelibyście w sumie poczekać i dostać dopracowaną grę, która miała być o pół roku później, niż dostać coś, co nie działa, jest pełne błędów. Pomijając fakt, że ludzie na konsolę, także to już sam, to już sam fakt jest błędem. <laughs> Tutaj wszystkie serduszka dla moich widzów, którzy pisali mi, że P C jednak najlepszy. Ja też jestem zdania, że P C Master Race, także piąteczka dla was. <laughs> Żółwik. No, no ale tak jeszcze podsumowując, to w przeciągu ostatnich dwudziestu lat prawie każdy większy projekt Rockstara spotkał się z opóźnieniem. Oczywiście liczymy na to, że G T A sześć to nie dotrzyma kroku pozostałym grom i będzie pierwszą grą od dwudziestu lat, pierwszą większą grą od dwudziestu lat, która przyjdzie nam na jesień dwa tysiące dwudziestego piątego. W sensie, że premiera nie przesunięta, bo nie każda gra Rockstara chodziła na jesień dwadzieścia pięć, ale myślę, że tego tłumaczyć nie muszę. No też tam dużo osób mówiło o tym, że na przykład mm, sam etap rozwoju G T A sześć już jest takim bardziej no, zaawansowanym etapie, ponieważ oferty pracy Rockstar Games troszeczkę ujawniają nam tam troszeczkę, dobra, troszeczkę w tym samym zdaniu, niepoprawnie, no ujawniają nam to mniej więcej postępy pracy nad samą grą. Co my tu możemy nam tutaj informację powtórzyć, powtórzyć, że chciałem przeczytać na stronie Rockstara. No wśród wolnych stanowisk znaleźliśmy między innymi dokumentację, która sugeruje, że wprowadzili już na poprawki do gry i prawdopodobnie już są na etapie planowania zawartości do G T A Online dwa. W sensie G T A Online dwa jest taką troszeczkę nazwą roboczą, ponieważ nie mamy pewności, że ona się nazywa G T A Online dwa, bo to się może nazywać po prostu G T A sześć Online, G T A Online, po prostu nie musi być dwójeczki, no ale fajnie by było, żeby troszeczkę rozróżniać, bo może być e, różnie. Na pewno tutaj mamy stanowiska, które dotyczą ikonografii, e, tworzenie ikon, elementów wizualnych w grze. Zgodnie z opisem stanowiska osoba będzie odpowiedzialna za projektowanie i dokumentowanie zestawów piktogramów wchodzących w skład interfejsu użytkownika H U D oraz menu. No, czyli takie na przykład wszystko to, co widzimy na minimapie, no to chodzi, tak? No to gdzieś pewnie mm, w roboczo są mogli gdzieś tam x-iki, y, czy w ogóle to mogło być kwadracik z x-em i tylko opis, bo to wiadomo, że to na, na, na potrzeby gdzieś tam projektowania to nie jest aż takie ważne, no ale wiadomo, że jest to też ważne, że to gra miała takie szczegóły, takie detale, które gdzieś bardziej cieszą oko, nie? Tutaj gdzieś tam oczywiście nie ma co ukrywać, że Rockstar jednak dba o tą estetykę i detale w G T A sześć, bo jakby nie było, jest to jedna z takich najbardziej wyczekiwanych gier ostatnich czasów. No ale też takie ikony mogą z czasem ewoluować, jak wiemy, między pierwotną wersją, jaka wyszła na PlayStation trzy, a na X, na PlayStation cztery, potem czy nawet na P S pięć, czy na P C ty, no to tam już też te ikony troszeczkę się różniły i to oczywiście duży, duży plusik dla tego studia, jakim jest Rockstar Games. Ponadto wolne stanowisko dotyczy również U X designera, zatem tego profesjonalisty będzie tworzenie tej interfejsu użytkownika oraz współpracy z wieloma zespołami w celu zapewnienia graczom płynnego i dostępnego interfejsu. A więc tej koncepcja jest taka, żeby graczom łatwiej się grało samą grę oraz mm, sam interfejs był mm, jakby bardziej taki dla każdego dostępny i miły w obcowaniu, tak to mogę nazwać. No bo wiecie, stworzyć interfejs, tam nawalić pełno rzeczy, to każdy umie, a zrobić go czytelnym to jest drugi mm, dość ciekawy smaczek, jaki byśmy oczekiwali oczywiście od samego studia. Też możecie dać znać o to, czy wam się na przykład z interfejsu G T A Online, czy G T A pięć Online dobrze korzysta, czy raczej nie, bo on też ewoluował dość mocno na przestrzeni czasu. No ja mówię, ja już gram w G T A pięć Online od dwa tysiące piętnastego roku, szesnastego, jakoś tak, tak że naprawdę mm, troszeczkę się pozmieniał, mocno się rozbudował, a wiemy, że G T A pięć, G T A sześć będzie pewnie też bardzo fajnie rozbudowane. Kolejnym szczegółem, który przykuł uwagę, był wakat na stanowisko Associate, Associate Content Designer, przepraszam, źle wymówiłem, co wskazuje na to, że Rockstar Games już myśli nad zawartością popremierowej, prawdopodobnie, właśnie jak mówiłem wcześniej, znanej z G T A Online. Chociaż ja bym chętnie zobaczył nawet może i płatne D L C do części fabularnej. Fajnie jakby się pojawiło, tak powiem. Fajnie byłoby bezpłatne, bo wydaje mi się, że Rockstar miałby to dobrze zmonetyzować, w sensie w trybie online, bo potem to gdzieś tam się przełożyło na te darmowe D L C-ki. Choć wiadomo, że odkryli gdzieś tam maszynę zarabiania pieniędzy w postaci online, no i Wiadomo, że tam otwarty świat, misje, tryb rywalizacji, wyścigi, szeroka gama tam gdzieś mm, trybów na sesjach swobodnych, no to gdzieś tam cieszyło oko. No i gdzieś tam pewnie samo online będzie rozwijane dość sporo. Mam nadzieję, że też długo, że ta gra będzie żyła, no ale też mam nadzieję, że do dziesięciu lat zobaczymy kolejną odsłonę G T A, na przykład G T A siedem lub nawet i wcześniej. W sensie to nie zaszkodzi temu, żeby na przykład daną grę dalej rozwijać, nawet gdy ta gra już jest następną częścią. Na przykład, nie wiem, ja liczę, że jeszcze G T A pięć będzie rozwijane, chociaż nie wiem, co tam jeszcze idzie, e, idzie wsadzić, no ale czemu nie, bo jakby baza graczy jest dość spora, tym bardziej, że G T A pięć no, było tam za darmo w pewnym momencie swojego tam gdzieś istnienia. Więc e, czy to oznacza, że G T A sześć jest na ostatniej prostej? No puste miejsca sugerują, że prace nad G T A sześć znajdują się w fazie udoskonalania, tak jakby dopasowania szczegółów, co zwykle ma miejsce w końcowej fazie tworzenia. Ale nie oznacza to jednak, że premiera gry jest blisko, gdyż nadal konieczne jest uzupełnienie wakatów i dokończenie prac. Jednak te nowe wakaty potwierdzają pogłoski, że być może jesteśmy coraz bliżej otrzymania oficjalnej informacji, takich jak zwiastun czy nadejście samej gry. I też fajnie, że Rockstar już teraz myśli nad tym, żeby mm, tą grę nam zaprezentować i dwa, żeby ją po premierze dalej rozwijać. Bo wiecie, my nie musimy wiedzieć, co będzie trzema najbliższymi D L C-kami, a Rockstar już może nad tym pracować, tak? Przygotują nam zawartość, na przykład dostaniemy co pół roku jakieś D L C do trybu sieciowego lub jakieś D L C do trybu fabularnego. W ogóle dajcie znać, czy chcielibyście otrzymać jakiekolwiek, jedno lub więcej D L C-ków fabularnych, czy wolelibyście zdecydowanie gdzieś tam, żeby Rockstar bardziej naciskał na tryb sieciowy i rozwijał właśnie powiedzmy G T A Online dwa, tak to nazwijmy roboczo. No ale jak wiemy, my na to wpływu nie mamy, więc e, <laughs> tylko możecie mi dać jakieś swoje opinie, nie? W komentarzach. Jak wam obiecałem, e, tak też robię. Ogólnie co z informacją na temat przesunięcia samej premiery na rok dwa tysiące dwudziesty szósty, bo jak wiemy, premiera G T A sześć jest planowana na jesień dwa tysiące dwudziestego piątego. Co mówiłem w wcześniejszym newsie, że już powiedzmy rok nas dzieli od premiery. No i co powiedziało Take-Two Interactive na tę całą tutaj informację? Pomimo jakby niedawnych plotek, jak wiecie, że G T A sześć miało być opóźnione, sama firma dała jasno do zrozumienia, że gra przebiega, czy produkcja gry przebiega zgodnie z harmonogramem. W ostatnim miesiącu społeczność wstrząsnęła właśnie ta plotka, że G T A sześć może zostać oficjalnie opóźnione do roku dwa tysiące dwudziestego szóstego i nie było powiedziane, czy początek, czy koniec. No, spekulacje gdzieś tam się pojawiły na pewnym twitterowym koncie, czy tam X-owym koncie.
że G T A właśnie będzie miał wewnętrzne opóźnienia. No i co z tym faktem? Na szczęście teoria została wkrótce obalona przez znanego dziennikarza nam tutaj Jasona Schreiera, jest to dość wiarygodne źródło w branży gier. No i Schreier powiedział, że sześciu pracowników Rockstara nie otrzymało żadnej informacji o tych, e, przełożeniach samej daty premiery. No i żeby raz na zawsze uspokoić sytuację, Take-Two Interactive, spółka matka Rockstara, powiedziała, że data premiery jest nadal planowana na jesień dwa tysiące dwudziestego piątego roku. No i ogólnie firma przedstawiła dokumenty, które potwierdzały nam, to były dokumenty, które pokazali na tym zgromadzeniu akcjonariuszy Take-Two Interactive, na którym było widać, tam gdzieś stwierdzone było, że Rockstar Games w dalszym ciągu gdzieś tam inwestuje we franczyzę i planuje wypuścić G T A sześć jesienią dwa tysiące dwudziestego piątego roku kalendarzowego. Więc jest to dla nas dobra informacja, że raczej gdzieś tam te przesunięcie nie będzie miało mimo wszystko mo-, miejsca. No ale oczywiście życie pokazuje nam inne teorie czasami i może być różnie, więc traktujmy to z dystansem. No a waszym zdaniem, tak po tych całych plotkach, po tym co było, że będzie przesunięte, nie będzie, jakie jest wasze zdanie? Zobaczymy G T A sześć w dwa tysiące dwudziestym piątym roku jesienią, czy raczej nie? Czy w święta dwa tysiące dwudziestego piątego będziemy śmigać ekipowo w G T A Online, czy będziemy ciągle nagrywać informacje o tym, że Rockstar przesunął premierę, ale G T A będzie świetną grą? No nie wiem. Czekam na wasz feedback w komentarzach. A propos komentarzy, chciałbym wrócić do właśnie tej sekcji z poprzedniego odcinka, gdzie dużo osób stwierdziło, znaczy tam parę było takich osób, że w sumie PlayStation pięć Pro jeszcze nie wyszło. Znaczy na chwilę obecną mamy specyfikację, więc tutaj ktoś nie każdy ma aktualne informacje, ale G T A sześć nie wyszło, a ja już twierdzę, że konsola nie pociągnie tej gry w sześćdziesięciu klatkach. I są to teorie wyssane prosto z palca, bez żadnego sensownego potwierdzenia. No i sytuacja jest taka, że my ogólnie znamy specyfikację PlayStation pięć Pro, bo ona była pokazana. Ba, konsolę już można nawet zamówić przed sprzedaży, bo ona za niedługo będzie miała swoją premierę. No i ta specyfikacja, słuchajcie, no G T A sześć będzie pewnie bardzo podobną grą do Red Dead dwa i G T A pięć. Gdzie te gry są takie, że wyciskają ostatnie soki i z karty graficznej, i z procesora. No a hmm, procesor, który został zamontowany na pokładzie PlayStation pięć, no nie jest jakimś demonem prędkości na dzisiejsze czasy. No i G T A sześć też można mocno naciskać na sam procesor, więc właśnie te sześćdziesiąt klatek może być troszeczkę ciężkim tematem, wiecie, jakby. No i ta informacja o tym, że jakby same G T A sześć nie będzie działało w mm, sześćdziesięciu klatkach w cztery K, polega na tym, że taki ekipa z Digital Foundry to przed tak by gdzieś tam przeanalizowała, no bo to idzie gdzieś tam wyliczyć, nie? Na przykład, wiecie, no Red Dead dwa nie działa w sześciu klatkach, no bo ta konsola jest za słaba. Gra jest mega wymagająca w dalszych czasach, te gry gdzieś tam wyznaczają pewien wyznacznik jakości na parę lat, mimo tego, że G T A sześć jest dwa, Z dwa tysiące trzynastego roku, czyli ma jedenaście lat, no ciągle wygląda świetnie. Rozumiem, że ona była odświeżona w międzyczasie, no ale jednak na przykład taki Red Dead, który ma, miał premierę w dwa tysiące osiemnastym, też wygląda bardzo nadal ładnie i gdzieś kiedyś pokazali jakieś filmiki z Red Deada w telewizji, bo gadali, że to jest jakaś tam pogoda w <laughs> jakimś tam stanie w Ameryce, no to jednak robi to wrażenie, nawet jak się dziennikarze pomylili. I to wynika z tego, że ta konsola pod względem procesorowym nie jest jakoś super mocno ulepszona, nie dołożyli jakoś super dużo ramu, no i takie stwierdzenie chłopaków ekipy z Digital Foundry padła, no ja wam po prostu ją przez, gdzieś tam przekazałem, no bo taki jest zamysł kanału, żeby wam te informacje przekazywać. Jeżeli ktoś nie śledzi tego medium, robię to za was i jakby ktoś chciał, to raz w tygodniu odpala mój filmik i sobie ogląda, tak? Taki jest zamysł kanału, więc proszę gdzieś tam czasami przemyśleć swoje komentarze, ale oczywiście macie tego pełną wolę. Dyskutujmy o czym chcemy, o czym chcemy, byle, byle z kulturką. Także i tak nadal bardzo kocham moich widzów, którzy pisali mi, że żeby ta gra ładnie wyglądała, to trzeba na P C pograć, tylko pecety, pecety najlepsze. Także dziękuję wam widzowie, że ze mną jesteście. <laughs> Żółwik dla was, ale oczywiście dzięki wszystkim widzom, którzy są ze mną na kanale, no bo to jednak wy tworzycie tą społeczność, dzięki której mogę wam nagrywać te filmiki. Ostatnio dokonałem tego upgrade'u komputera już i gdzieś tam może za niedługo odczujecie lepszą jakość, chociaż obecnie w G T A pięć ciężko jest pograć, bo mówię, że DDoSują te serwery nadal. Zobaczę, może coś na przyszły tydzień lepszego nagram znowu. Także cieszę się, że wy to oglądacie, że ja się mogę rozwijać i mam taką otworzyć treści. Link do Discorda w opisie, do subskrypcji macie poniżej. Subskrybujcie, aby być na bieżąco, oceniajcie filmy łapką w górę, jak się podobało, łapką w dół, jak się nie podobało. I dziękuję za uwagę. Widzimy się już w następnym filmiku. Do następnego. Był z wami Siejson. Cześć.